Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki.
Dni coraz krótsze, więc o pobudkę wczesnym rankiem coraz trudniej, ale nie dla prawdziwego myśliwego. Ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór. Tym razem prosto ze Spały.
A w dzisiejszym odcinku raźno wkroczymy na centralne obchody Hubertusa, aby po uroczystej mszy dołączyć do myśliwych i wyruszyć do spalskich lasów, w których odbywać się będą zbiorowe polowania na grubego zwierza oraz na tradycyjne pióro. Będziemy towarzyszyć myśliwym z naszą wszędobylską kamerą i wścibskim mikrofonem, aby potwierdzić lub zaprzeczyć legendzie spalskich polowań.
Jest drugi.
No bo skoro w lasach tych przed laty polowali polscy prezydenci, to chyba zwierza braknąć w nich nie może. Postaramy się także przybliżyć nieco klimat i ceremonie, jakie towarzyszą spalskiej imprezie. Zapraszamy. Przygodę z tegorocznym Hubertusem Spalskim rozpoczęliśmy jak Bozia przykazała, czyli od wizyty w uroczym polowym kościółku, w którym zaspani jeszcze nieco myśliwi modlili się o bezpieczne i obfite łowy. Modlili się do świętego Huberta, ale najbardziej zadowolony z ich gorliwości był jak zwykle miejscowy proboszcz, który z satysfakcją odnotował znaczący wzrost dochodów po bardzo cichej tacy. Mimo prowadzenia usilnego nasłuchu ani razu nie usłyszeliśmy charakterystycznego brzdęknięcia. Proszę bardzo, proszę księdza. Jeśli ta pokaźna ofiara zmaterializuje się na polowaniu w postaci pozyskanej zwierzyny, będzie trzeba do lasu wysłać ciężarówkę. Nie obyło się także bez zdecydowanie bardziej tradycyjnej ofiary, której rolę odegrał jak co roku pokaźny odyniec. Sama msza odprawiona była bardzo uroczyście i ze wspaniałą oprawą. Do dumnego prezentowania pięknych sztandarów oddelegowano chyba największych siłaczy, bo ręka im nawet nie drgnęła. Aby szybciej obudzić polujących, paparazzi błyskali fleszami po oczach, a panowie trębacze z całych sił deli w swe instrumenty.
Za to nasz pan redaktor, ucząc się jeszcze scenariusza, rozbudził się nieco, słysząc nazwę swojego ulubionego programu. Pozdrowienia od księdza proboszcza zwiastują koniec mszy. Do wymarszu szykują się poczty sztandarowe, które raźnym krokiem opuszczają teren kościółka, zdecydowanie większe wrażenie robiąc na myśliwych niż na znudzonych już nieco mszą drapieżnych ptakach. Teraz, zgodnie z coroczną tradycją, czas na pamiątkowe zdjęcia z szanownymi ekologami, którzy przejawiają małą inwencję twórczą i od lat przywożą te same banery. Może kiedyś znajdziemy czas na małą pogawędkę przed kamerą, no ale teraz musimy ruszać w stronę zbiórki, na której odbędzie się uroczysta odprawa przed polowaniem. Oczywiście najszybciej trop podjęły niezawodne pieski, które dumnie prowadziły swoich opiekunów prosto na miejsce spotkania, czyli uroczą polanę w centrum Spały. Czas na chwilę oddać głos prowadzącemu odprawę, czyli panu Czarkowi Szatkowskiemu.
Proszę o sygnał zbiórka myśliwych.
Koleżanki i koledzy sprawnie zwarli szyki i z uwagą wysłuchiwali, co prowadzący miał do powiedzenia. Zaczęło się od przedstawienia organizatorów i powitania szanownych gości spalskiego polowania.
Witam honorowych gości uroczystego polowania Hubertus Spalski 2013. Pana Romana Jagielińskiego, przewodniczącego Komitetu Organizacyjnego Hubertusa Spalskiego. Witam łowiska, w których będziemy dzisiaj polować. Grać sygnał powitanie. Ze względu na liczbę uczestników odbędziemy polowania w 17 grupach. 12 grup myśliwych poluje na zwierzynę grubą, 4 grupy polują na pióro. W dzisiejszym polowaniu biorą udział sokolnicy.
Tworzą jedną grupę polującą z ptakami łowczymi.
A więc w polowaniu oprócz powszechnych w polskich łowiskach psów myśliwskich pojawią się dodatkowi myśliwi, czyli sokoły. Do tej pory sokolnicy gościli ze swoimi podopiecznymi w celach reprezentacyjnych. Tym razem pomogą polującym w łowach. Tymczasem odprawa trwa w najlepsze. Uczestnicy poznają zasady bezpieczeństwa i przebieg dzisiejszego polowania.
Prowadzący polowanie w grupach przed pierwszym pędzeniem przedstawią gatunki zwierzyny przewidzianej do odstrzału oraz omówią warunki bezpiecznego polowania w dniu dzisiejszym, biorąc pod uwagę oczywiście warunki terenowe. Strzał w miot do zwierzyny płowej może się odbyć tylko, jeżeli prowadzący polowanie wyda na to zgodę i tylko na wyznaczonych stanowiskach. Poza tym strzał w miot do zwierzyny płowej jest zabroniony.
Warto uważać w czasie podawania takich informacji, bo zasady są po to, aby je przestrzegać i nie ma tu miejsca na brawurę czy rutynę. Cały czas obowiązuje pełna koncentracja, zwłaszcza w miejscu, w którym strzela się ostrą amunicją. Dlatego pan redaktor grzecznie zakłada na swój sfatygowany kapelusz jaskrawo pomarańczową opaskę z logo Hubertusa Spalskiego 2013. Bardzo ładnie. Teraz czas na przeczytanie nieco długiej listy polujących z podziałem na grupy, tak aby każdy widział z kim, na co i gdzie poluje. Przy okazji mogliśmy poznać opiekunów piesków oraz prowadzących poszczególne grupy. Nie piesku, ty jesteś za czysty, żeby wyruszyć do lasu. Ale ponieważ odprawa się zakończyła, wszyscy w pośpiechu szukają swoich grup i raźnym krokiem udają się w stronę transportu. Uśmiechy na twarzach myśliwych znaczą, że przed nami wreszcie to, na co wszyscy czekają od rana. Od razu widać, komu się najbardziej śpieszy w łowisko. Aż trudno nadążyć za spragnionym przygody pieskiem. Po kilkuset metrach spaceru docieramy do samochodów, które sprawnie przetransportują myśliwych na miejsce polowania. Przed busami ostatnie konsultacje prowadzących i wymiana proporczyków. A nie, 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 przepraszamy, to zaopatrzenie dostarczyło właśnie odblaski niezbędne na zbiorówkach. Teraz można wsiadać. Grup jest sporo, więc i logistyka skomplikowana. Tu jestem, panie prowadzący, o tu, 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 u góry. Dobrze, następny proszę. Nie ma przepychanek i kłótni przy wsiadaniu, choć tłok jak na centralnym w Warszawie. Wszystko to dzięki szczegółowej odprawie i sprawnej organizacji. No ale lata lecą, to i doświadczenia przybywa. Ostatni myśliwi znajdują swoje nazwiska na liście pasażerów i wsiadają na pokład. No, prawie ostatni, bo ten najostatniejszy to jak zwykle pan redaktor, który biegiem nadrabia dystans.
Magazyn Łowiecki Darz Bór, jak zwykle w akcji. Myśliwi już pojechali na polowanie, a my gonimy do naszego samochodu, aby dołączyć do nich.
Niech pan trochę zwolni, bo z takim sapaniem w łowisku to wystraszy pan całą zwierzynę. Chwila odpoczynku w aucie z pewnością się przyda, choć w takiej mgle trzeba zachować najwyższą koncentrację.
Właśnie dostaliśmy pilota, ale niknie nam we mgle, więc staramy się jak możemy, żeby go dogonić. Będziemy polować dzisiaj w OHZ Spała z grupą pierwszą. No i zobaczymy, czy generalnie uda się coś w ogóle ustrzelić na tym polowaniu na Hubertusie Spalskim. Także grzejemy.
Grzejemy, bo na dworze dzisiaj wyjątkowo zimno. Łowisko, do którego zmierzamy, jest oddalone od miejsca zbiórki jakieś 20 kilometrów. Po drodze mijamy słynne spalskie łąki i lasy, ale nie da się podziwiać tego malowniczego regionu ze względu na okalającą całą okolicę mgłę. W końcu opuszczamy wyjątkowo, jak na polskie warunki, płaski asfalt i skręcamy na nieco bardziej wyboistą leśną drogę. To może oznaczać tylko jedno. Jesteśmy już blisko celu.
Mam nadzieję, że nasze polowanie przebiegnie w sposób udany i będziemy mieli same pozytywne, ciekawe, miłe wspomnienia i równe miłe wrażenia.
No oczywiście, że będą same miłe wrażenia. Przecież jesteśmy na słynnym hubertowskim polowaniu w Spale, więc o wrażenia z polowania jesteśmy spokojni. Tym bardziej, że nie tylko o emocje typowo łowieckie tutaj chodzi, ale głównie o fajną atmosferę, jaka panuje na polowaniu.
Tak, polujemy na jelenie. Koledzy, mamy do odstrzału dwa jelenie byki. Dwa byki selekcyjne. Jeżeli koledzy są zainteresowani, to powiem, że jelenie byki są za odpłatnością. Ja może, jeżeli koledzy chcą wiedzieć, ile to kosztuje, to zaraz tutaj powiem. Jeżeli nie chcą wiedzieć, a chcą się dowiedzieć później, to możemy też tak zrobić. W każdym razie mamy dwa jelenie byki do odstrzału, łanie i cielęta. Polujemy na sarny, kozy i koźlęta. Proszę zwrócić uwagę, żeby się ktoś nie pomylił z rogaczem. Polujemy na dziki. Prośba, jeżeli jest taka możliwość, oszczędzajmy lochy. I na drapieżniki. To jest zwierzyna, która jest przewidziana dzisiaj do odstrzału. Koledzy, tutaj kolega przygotował listę, bym poprosił później o podpisanie, a drugi kolega by tu rozdał opaski i znaczki i kartki takie żywnościowe, które po polowaniu tam przy pokocie, jak zajedziemy, uprawniają do posiłku.
Wreszcie jakaś ważna informacja, zwłaszcza jeśli ktoś nie zdążył zjeść śniadania. Tymczasem pora na wspomniane losowanie, czyli małą loterię, na której myśliwi rozlosują swoje stanowiska. Samo wyciąganie numerków jeszcze niewiele mówi polującym, bo dopiero przy rozstawianiu okaże się tak naprawdę, kto miał gorszą rękę, a do kogo szczęście się uśmiechnęło.
Dwójeczka. O, flankę mam.
Co?
Same flanki mam, zobacz.
Ja mam 13 pierwsze stanowisko.
2, 3.
Równie ważne są oczywiście jaskrawo-pomarańczowe elementy odblaskowe, doskonale widoczne przez polujących, za to wbrew panującemu stereotypowi zupełnie niezauważalne przez zwierzynę. Dlatego powinny i na szczęście coraz powszechniej są wykorzystywane na polowaniach nie tylko zbiorowych. Może należałoby tak przy okazji pomyśleć o jakiejś kampanii promującej odblaski wśród grzybiarzy. Zwykłe tabliczki, mimo że to dobry pomysł, sprawy nie załatwią, bo do lasu prowadzą różne drogi i obwiesić trzeba by było naprawdę ogromny teren. A problem bezpieczeństwa dla wszystkich korzystających z dobrodziejstw lasu pojawia się przecież każdej jesieni, nie tylko na polowaniu w Spale. Sygnalista nie sfałszował i można ruszyć do samochodu, który szybko i sprawnie rozwiezie myśliwych na stanowiska. Pan redaktor ustala ostatnie szczegóły z prowadzącym, jak nie przeszkadzać w polowaniu i mieć dobry materiał. A więc ruszamy za myśliwymi w łowisko, w którym dopiero teraz okaże się, jak dużo szczęścia dopisało polującym podczas losowania.
Dobre stanowisko.
Dewizowe, <laughs> jak to mówią.
No to życzymy samych celnych strzałów i lecimy dalej, założyć stanowisko telewizyjne przy jednym z myśliwych. Oczywiście za jego zgodą. Po drodze mijamy samochody grzybiarzy, czyli potwierdzają się nasze obawy, że tabliczki informacyjne nie skutkują. Część osób pewnie ich nie zauważyła albo dotarła tu inną drogą, ale są i tacy, którzy ignorują ostrzeżenia celowo, często wręcz złośliwie, twierdząc, że myśliwi nie mają lasu na wyłączność. Oczywiście, że nie mają. Tu chodzi tylko o bezpieczeństwo podczas krótkiego przecież polowania. No cóż, trzeba będzie po prostu jeszcze bardziej uważać. Przemierzając las, docieramy do stanowiska pana Jagielińskiego. Darz Bór, jeśli nie ma pan nic przeciwko, to z chęcią wprosimy się na polowanie. Obiecujemy, że będziemy się zachowywać, jakby nas w ogóle nie było. Co najwyżej zostaną po nas pamiątkowe ślady na ściółce, ale to się odbuduje. Przemek zajmuje miejsce przy drzewie, a pan operator na prawej flance pana Romana. Zaczyna się oczekiwanie. Uszy nasłuchują najdrobniejszych szelestów, a oczy poszukują wśród drzew jakiegoś ruchu. Koledzy na sąsiednich stanowiskach mają więcej szczęścia i im ekipa telewizyjna nie przeszkadza w spokojnym polowaniu. Amunicja w lufie. Tylko przed lufą ciągle pusto. Różnie to z nami na polowaniu bywa i raz przynosimy szczęście polującemu, a raz nie bardzo. Tym razem większe szczęście ma kolega na flance, który już na początku polowania oddał 4 strzały. Ciekawe o miano jakiego króla tak zaciekle walczy.
My tu gadu, gadu, a tu pierwsze strzały padły na czole. Jesteśmy na flance Może do nas też coś przyjdzie?
Dzisiaj w łowisku pogoda wyjątkowo bezwietrzna, ale u nas jakby zaczynało lekko wiać. Nudą, ale tak się tylko wydaje. Napięcie wśród myśliwych rośnie, bo skoro kolega z boku strzelał, to znaczy, że coś w miocie siedzi i trzeba zachować czujność. Nagle wydaje nam się, że coś w trawie piszczy. Przemek zamiera w bezruchu, a pan Roman przyjmuje postawę bojową. To na pewno nie psy, ani tym bardziej naganiacze. Mamy nadzieję na jakiegoś niedużego dziczka, ale trzeba jeszcze poczekać, bo las jest gęsty i niewiele widać przez gałęzie choinek. Nie jest to zbyt przyjazne miejsce dla polującego, no ale co zrobić? Losowanie było uczciwe.
Naganka coraz bliżej, słychać już krzyki. Przed chwileczką wydarli się głośno, chyba coś było, ale nic na nas nie wyszło. Czekamy, aż dojdą do końca.
Pan redaktor komentuje bieżące wydarzenia jak na meczu piłkarskim. Tymczasem nagankę faktycznie słychać coraz głośniej i coraz trudniej odróżnić hałas powodowany przez naganiaczy od tego, jaki powoduje zwierzyna. Jesteśmy wszyscy zgodni, że coś słyszeliśmy, ale co i gdzie to się mogło schować, tego już nie wie nikt. Nagle jest, nadchodzi chwila prawdy i nasza potencjalna zdobycz musi przejść przez linię na drugą stronę. Jeśli nie ma nic przeciwko, odprowadzimy ją na muszce. Nie śpieszy się Szarakowi, więc najwidoczniej dotarły do niego wieści, że nie jest na liście gatunków, na które dzisiaj polujemy. Szczwany lis z tego zająca, a już mieliśmy nadzieję, że i na naszym stanowisku rozlegnie się huk wystrzału.
Sfilmowałeś zająca?
Tak, tak, pan operator także miał go na muszce i jakby nie patrzeć, pozyskał go, przynajmniej na obrazku. No cóż, tylko myśliwi wiedzą, jak trudną i nieprzewidywalną sztuką jest łowiectwo. Dlatego absolutnie nie zrażamy się chwilowym brakiem zwierzyny i czekamy, aż naganka przejdzie do flanki, kończąc to pędzenie. A to spryciarz z pana naganiacza, czyżby po drodze zbierał grzyby? Chyba kiepsko idzie, bo reklamówka świeci pustkami. Powodzenia w następnym pędzeniu życzymy. Przyda się też myśliwym, choć jeszcze musimy sprawdzić, jaki skutek przyniosły wcześniejsze strzały kolegi z flanki. Pora się więc pożegnać z panem Romanem i podziękować mu za gościnność.
Mieliśmy przyjemność być na jednym spędzeniu z panem Romanem Jagielińskim. Panie Romanie, bardzo dziękuję za opiekę.
No cieszę się, że byliście, bo oglądaliśmy trochę ciekawych zdarzeń. Co prawda to wyjście było tylko na linię zająca, do którego nie strzelamy, ale sąsiad pewnie strzelił, bo 4 strzały oddał. To też emocja jest, a jak już ten krzyk naganiaczy się podniósł, no to nas też to wzięło. Przecież już myśleliśmy, a ja przede wszystkim, że coś będę strzelał, ale gdzieś się to w przestrzeń przeniosło.
Jasne. Może my wypłoszyliśmy, nie daj Boże.
Nie, tak nie jest to. Myśliwy musi mieć szczęście, nawet w takim towarzystwie jak wy. Jakby mi szczęście to sprzyjało, to na pewno zwierzyna by wyszła. Ale coś mi się wydaje, że w tym miocie szczęście mi nie sprzyjało.
Panie Romanie, a jak opcje na to, co będzie się dalej działo? Myśli pan, że gdzieś tam wyjdzie zwierzyna w następnych pędzeniach? No tutaj prowadzący dużo obiecywał, że tu byki, jelenie i w ogóle, także może być ciekawie.
Myślę, że prowadzący trochę racji miał, dlatego że kilka strzałów było. Bo na flance prawej, myślę, że tutaj na linii też zwierzyna musiała wyjść, skoro były strzały, więc następne pędzenia powinny być podobne, bo ta knieja ma to do siebie, że ma dobry podszyt, dobre żerowiska i tu dużo jeleni i dzików zawsze jest.
To co? My nie przeszkadzamy. Koniec pędzenia, więc zmieniamy miejsce i zobaczymy, gdzie teraz wylądujemy.
Wylądujemy całkiem niedaleko, bo u strzelającego kolegi, który polował po sąsiedzku. Trzeba tylko się jeszcze wygrzebać z miejsca parkingowego i można ruszać przed siebie. Na miejscu widać jakieś poruszenie, więc jest szansa, że coś się tutaj wydarzyło.
Słyszałem, że kolega strzelał w tym miocie.
Tak, udało się.
A ile razy?
3 razy.
3 razy. Pan był tutaj na czole.
Tak, stałem na czole.
Niech kolega powie, do czego strzelał.
2 byki, szóstak i ósmak.
Do dwóch byków kolega strzelał, czy do jednego?
Do jednego byka. Jednego. Prowadzący byk był młodszy, szóstak.
Okej, i co? Efekt jakiś już?
No, zobaczymy, no. Poczekamy na psy, są 2 posokowce, pójdą, zobaczymy jaki.
Farba gdzieś na zestrzale jest?
Na razie żeśmy nie widzieli farby, natomiast jest ściółka zerwana w miejscu, w którym był byk strzelany.
A, czyli ścinka jest elegancko, więc możemy zobaczyć.
Jest szansa, zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, czekamy na posokowce, na psy, no będzie akcja.
W łowisku szykuje się zatem poszukiwanie byka. Tymczasem pan redaktor, zamiast dołączyć do ekspedycji, chwali się swoim nowym samochodem. Chwilę nieuwagi wykorzystują koledzy myśliwi i przejmują inicjatywę w zadawaniu pytań.
W jakiej to telewizji będzie?
TVR. TVR.
Na szczęście pytanie było z kategorii wyjątkowo łatwych, więc obyło się bez telefonu do przyjaciela czy pomocy publiczności. Naganiacze demonstrują, jakiego wielkiego byka widzieli, a Przemek demonstruje wielkość bagażnika. Chyba pomylił programy i zapomniał, że to nie jest magazyn motoryzacyjny, tylko program dla myśliwych. Dobrze, że pan operator nadąża za wydarzeniami i już siedzi na ogonie ekipie poszukiwawczej.
Jesteśmy na miejscu, gdzie przebiegał byk, do którego strzelał jeden z myśliwych. Psy zapewne za chwileczkę podejmą trop. Pójdziemy, zobaczymy, czy uda się dojść byka, czy w ogóle dostał, czy przyjął kulę. No miejsce zestrzału jest zaznaczone bardzo mocno, więc idziemy.
Przemek znalazł się w ostatniej chwili, bo zdaje się, że właśnie mamy przed sobą pierwszą pozyskaną sztukę.
Kości, tylko że ja nie widziałem byka wywalającego się. Więc to jest dziwna sprawa.
No i psom udało się dojść byka. Byk leży, także jest pierwszy pozyskany w dniu dzisiejszym zwierz.
A więc zaczęło się, ale zdaje się, że to jeszcze nie koniec emocji.
Dawid jest drugi, dawaj.
Jarek, ale leży!
Jest drugi. Drugi byk podniesiony, psy doszły, chociaż nie miały za dużo pracy.
Nie, no nie miały pracy za dużo, ale było widać, że były zainteresowane, że chciały pracować, to znaczy posokowiec tak się zachowuje na tropie, jak jest, poczuje, że ta zwierzyna oberwała kulę, że jest po prostu ranna śmiertelnie, to wydaje zwierzyna jakiś taki odwiat i wtedy te psy to wyczuwają i ciągną mocno za tą zwierzyną i dochodzą. Jeżeli nie ma takiego, to niechętnie czasami pracują, ale tutaj było widać, że było to zainteresowanie psów. No, one są tak wyszkolone, że znajdą, koniec, ich już nie interesuje.
I super. Prowadzący polowanie wręcza ostatni kęs zwierzynie i myśliwy za chwilkę też zostanie udekorowany złomem.
Darz Bór, gratuluję serdecznie. Proszę bardzo, idziemy teraz do drugiego.
Przepięknej tradycji staje się zadość, panowie, tak trzeba postępować. Jesteśmy teraz przy drugim byku, którego pozyskał ten sam kolega. No za chwileczkę odbędzie się cała ceremonia, czyli ostatni kęs zwierzyny. Kolega też otrzyma złom. Pieczęć jeszcze na miejscu, gdzie byk przyjął kulę i zostaje odegrany sygnał jeleń na rozkładzie.
Po odegraniu sygnału pora na pamiątkowe zdjęcie. Takie w dobrym guście, którym bez obaw można pochwalić się znajomym, zwłaszcza tym, którzy nie polują. Teraz czas wrócić do kolegów i przyjąć również od nich należne gratulacje. Choć to dopiero początek polowania i za nami ledwie jedno pędzenie, niektórzy już wiedzą, kto zostanie przyszłym królem hubertowskich łowów. Zobaczymy. Czas leci nieubłaganie, a my przecież mamy jeszcze jedno ciekawe polowanie do pokazania. Pora wsiadać do auta i poszukać towarzyszy broni, którzy od rana zmagają się z latającymi, nie zawsze wysoko, bażantami. Pogoda się nieco zmieniła i pojawiły się pierwsze przebłyski słońca, ale poranna mgła, jaka panowała w łowiskach, z pewnością nie ułatwiała polowania na pióro.
Jedziemy po spalskich bezdrożach dobre 40 km, aby dotrzeć na miejsce. Czas w końcu opuścić i tak niezbyt gładki asfalt i przejechać kawałek jakimś bliżej nieokreślonym ścierniskiem. Może i trochę trzęsie, ale za to jak szeroko. No i skrótem, dużo bliżej. Od rana razem z myśliwymi polującymi na pióro przebywa nasz drugi operator, który podglądał całe łowy, abyśmy mogli je szanownym widzom zrelacjonować. Niestety trochę się zasiedzieliśmy w lesie i o tym, jak poszło kolegom ze śrutem w lufach, opowiemy już w następnym odcinku, na który już dziś serdecznie zapraszamy. Tymczasem na dzisiaj to wszystko w naszym magazynie. Do zobaczenia za tydzień. Darz Bór!